Witam serdecznie, kochani moi, z tej strony Dawid z kanału Prowadzi mnie Bóg. Moi mili, tytuł dzisiejszego odcinka to Bóg wysłucha twojej prośby. Uwierz w to. Bóg wysłucha twojej prośby, uwierz w to. Dlaczego tak uważam i dlaczego jestem tego taki pewny? Chciałbym przeczytać wam dwa wersety z pierwszego listu Jana, rozdział 5, wersety 14 i 15. Taka zaś jest ufność, jaką mamy do Niego, iż jeżeli prosimy o coś według Jego woli, wysłuchuje nas. A jeżeli wiemy, że nas wysłuchuje, o co Go prosimy, wiemy też, że otrzymaliśmy już od Niego to, o co prosiliśmy. Moi drodzy, taka jest zaś ufność właśnie, jaką mamy do naszego Boga. Pamiętajmy, o co prosimy naszego Pana. Pamiętajmy, jeżeli na przykład modlimy się do naszego Boga i powtarzamy jeszcze to w naszych modlitwach codziennie. Boże nasz, prowadź nas bezpiecznie na wyjściu z domu i na jego wejściu. Prowadź nas bezpiecznie na wyjściu z domu i na jego wejściu, w drodze do pracy, z pracy, w drodze do sklepu, sklepu, w drodze do rodziców, od rodziców, bezpiecznie na wyjściu z domu i na jego wejściu. Zawieramy w tej modlitwie prośbę o to, aby Bóg prowadził nas bezpiecznie, czy samochodem, czy piechotą, czy rowerem, czy czymkolwiek innym, moi drodzy, piechtolotem, czymkolwiek. My mamy naszemu Bogu ufać, że tak się dzieje, bo zapominamy często, o co Go prosimy. Modlimy się, zapominamy, a później odczuwamy lęk. Wychodzę z domu i odczuwam lęk, że ktoś mnie tu potrąci, że ten tu niebezpiecznie jakoś blisko przejechał. Tutaj zaczynam, aż odskoczyłem do tyłu, bo za blisko przeszedł ten pan koło mnie, a tak wyglądał niebezpiecznie. Ja się bałem, bałam, czy nie napadnie mnie. To albo prosisz Boga i ufasz Mu, albo co wyprawiasz. No właśnie o to chodzi. Tym bardziej, moi drodzy, że jeśli jest to zgodne z wolą naszego Boga. Drogi bracie, droga siostro, nie wierzę w to. Albo powiem tak. Jestem przekonany, że każdy z nas przynajmniej raz, jak nie kilka, może kilkanaście razy w życiu świadomie doświadczył pomocy od naszego Boga. Czy to ochrony przed drugim człowiekiem, ochrony przed wypadkiem, który mógłbym uczynić ja czy ktoś mi, Czy ktoś mógłby spowodować niebezpieczne zdarzenie na drodze, które zakończyłoby się właśnie wypadkiem, kolizją czy czymkolwiek, ale do tego nie doszło. Jeszcze kiedy może doświadczyliśmy tego, nie będąc na drodze z naszym Panem, to jeszcze byśmy mówili, co tu się stało. No nie wiem co, ale kurczę, ładny fart. To nie jest fart. To nie był fart. Teraz, kiedy już jesteśmy świadomi tego, to wiemy, że działał Bóg. A teraz dodatkowo prosimy Go, mamy ufność w tym, że tak się stanie i wychodzę. I jestem pewny siebie. Wychodzę. Oczywiście popatrzy się na przejściu w lewo, w prawo, w lewo. Ale mam ufność do naszego Pana, że pomoże mi wyjść bezpiecznie z domu i bezpiecznie do domu powrócić. Ufamy Mu. Ufamy naszemu Panu od początku do końca. Pamiętajmy, o co prosimy naszego Pana, aby mieć tą ufność cały czas, nie tylko podczas modlitwy wieczornej przez chwilę, ale cały czas w ciągu dnia. Jeśli przyjdzie nam się, jeśli prosimy na przykład Boga, mamy ważny dzień w pracy, mamy oddać jakąś pracę, albo mamy jakiś egzamin, albo test, prosimy naszego Pana, aby nam też dopomógł, aby nam zabrał tą tremę, aby nas uczynił bardziej odważnym, to tak się też zachowujemy i jesteśmy przekonani, że Pan nam pomoże. Wtedy zobaczycie, jak napełnia nasze serce odwagą. Bo ta ufność, którą pokładamy w Nim, ona owocuje. To jest właśnie wiara. My ufamy naszemu Panu. Jeżeli jest to zgodne z Jego wolą, wiemy, że to się stanie. I już, że to od Niego otrzymaliśmy. Jeśli prosimy Boga o zdrowie, a wstajemy rano, mamy obie ręce, nogi, nie kaszlemy, nie dusimy się, to to zdrowie jest. Co wy myślicie, że my jesteśmy w stanie sobie swoje zdrowie utrzymać? Możemy trochę zadbać o nie, to fakt, poprzez uprawianie ruchu, odżywianie się i tak dalej, i tak dalej. Ale to Bóg ma pieczę nad tym wszystkim i my też mamy o to właśnie dbać. Prosząc o zdrowie, nie przeginając z używkami, alkoholem i tak dalej, to zdrowie od Boga będziemy mieli. To od Niego mamy i mamy tą ufność w Nim, że to zdrowie od Niego otrzymujemy. I okazujemy Mu wdzięczność za to, moi drodzy. Żeby nikt mi nie zarzucił Ewangelii sukcesu, bo jak powie, że napisałeś w tytule, że Bóg wysłucha twojej prośby, uwierz w to. No a jeżeli zacznę Go prosić, nie wiem o co, o samochód, o pieniądze, o lepszą pensję i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. Przede wszystkim masz obie ręce, to się postaraj ty. Jeżeli idziesz na drodze uczciwości, to Bóg ci może dopomóc, jak najbardziej tak. Ale dał ci zdrowe ręce, nogi, kreatywność, działaj, twórz, rób. Lecz Wróćmy się do listu Jakuba. Pójdźmy do listu Jakuba, rozdział 4 i werset 3. Prosicie, a nie otrzymujecie, dlatego że źle prosicie, zamyślając to zużyć na zaspokojenie swoich namiętności. No widzicie sami, że nie wszystkie prośby będą wysłuchane. Te, które nie są zgodne z wolą naszego Boga, nie będą. Dlaczego? Dlatego, że to są głównie te wspomniane tutaj. Czyli prosimy o zaspokojenie swoich żądz. Prosicie, a nie otrzymujecie, dlatego że źle prosicie. Czyli źle prosimy Boga. Jeżeli nie otrzymujemy tego, czego chcemy, to wiemy, że źle prosimy. Zamyślając, to służyć na zaspokojenie swoich namiętności. Moi drodzy, wolą naszego Boga jest to, abyśmy byli cali, zdrowi, abyśmy mieli potomstwo, jak najbardziej, nie wszyscy mają, rzecz jasna też, ale to jest wolą naszego Boga, abyśmy byli płodni i rozmnażali się. Wolą naszego Boga jest o to, abyśmy mieli życie w obfitości. Nie nadinterpretować to w obfitości, czyli masz, mój <laughs> kochany, moja kochana, masz dach nad głową, zdrowe ręce, nogi, dzieci. Jeszcze jak masz dom i psa, to w ogóle masz błogosławieństwa. To jest życie w obfitości. Jeżeli ktoś ma na myśli życie w luksusie, na jakichś jachtach, dekoracje w perłach, garniturach, butach za kilkadziesiąt tysięcy złotych, moi drodzy, no to nie tędy droga. To nie jest definicja obfitości u naszego Boga. Choć na przykładzie królów wspomnianych w Piśmie Świętym taką obfitość Bóg dawał, chociażby Salomonowi. No ale to są wyjątki. I też wiemy, pomimo swojej całej mądrości, ale też dlatego, że nie posłuchał Boga, Salomon upadł, bo nie posłuchał Boga. Sprawa oczywiście miała się w kwestii kobiet. Dlatego też, moi drodzy, bardzo ważne jest to, wiemy, że Bóg wysłuchuje naszych próśb. My mamy Mu zaufać. Mówimy o takich codziennych sprawach. Jeżeli prosimy, aby nas prowadził bezpiecznie, to ufamy Mu, że tak się też dzieje. Zachowujemy uważność, ostrożność, bo to leży w naszej kwestii. Ale wszystko w rękach naszego Boga. Życie nasze jest w Jego rękach. Nasz dech może wziąć w każdej chwili. W każdej chwili.
Ludzie się dziwią, że czasami ktoś pije alkohol w nadmiarze, pali papierosy, pewnie używki innego typu, a żyje 90-95 lat. No widocznie nie jest jego czas. Być może Bóg uznał, że ten ktoś musi jeszcze coś przejść, doświadczyć, żeby na końcu swojego życia chociażby się ocknął, bo Bóg nie ma upodobania w śmierci grzesznika. Tylko chciałby, aby ten nawrócił się, do niego przyszedł. To też czasami może trwa. Dlatego ludzie mają tą szansę i żyją pomimo swojego życia, no naprawdę dla innych mogłoby się wydawać fatalnego w skutkach. On żyje. To nie jest to, że ma zdrowie końskie, to jest wola Boga, bo tacy ludzie są, którzy znacznie mniej skonsumowali narkotyków, alkoholu, używek innej maści, a nie dożyli tam 25 lat. 25 lat, więc dlaczego tak się dzieje? No Bóg stwierdził, że jednak to nie jest to już. Być może, że wiedział, że ta osoba się nie zmieni. Nie mnie też oceniać jak najbardziej Boga, bo Bóg wie, kto ile będzie żył. Bóg wie, kto ma ile włosów na głowie. Wszystkie nasze głowy są policzone. Tak dobrze nas Bóg zna. I jednym daje szansę, żeby pomimo tego fatalnie prowadzonego życia żyli długo, że być może gdzieś tam u końcu kresu życia jego się nawróci ten człowiek. Bóg jest cierpliwy, jest łaskawy, ale i sprawiedliwy. Dlatego wracając do sedna, moi drodzy, dzisiejszego przekazu, wiemy, że Bóg wysłuchuje naszych próśb, jeżeli są zgodne z Jego wolą, ale my ufajmy Mu też. My ufajmy Mu. Nauczymy się Mu ufać, że jeżeli prosimy Go o to, to wiemy, że dostaniemy to. I okazujemy Mu oczywiście wdzięczność, bo tak samo jak człowiek oczekuje, jeżeli na przykład komuś pomoże bezinteresownie, nie musi oczekiwać pieniędzy, ale jest mu miło, kiedy ktoś powie dziękuję ci. Naszemu Bogu też zależy na tym, abyśmy mu byli wdzięczni za to. Dziękuję ci, Boże nasz. Kochani moi, ufajmy naszemu Panu, o co Go prosimy. Czy o bezpieczną podróż, drogę. Ufajmy. Ufajmy, że On nas prowadzi. Każdego dnia. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Szczęśliwy i błogosławiony moim zdaniem ten, który mu tak bezgranicznie zaufa. Tak bezgranicznie zaufa, że Stanie nad przepaścią 5000 metrów w dół, rzuci się w przepaść. Na początku może czuć lekki strach, ale w końcu zamknie te oczy i powie: Boże, ufam Tobie. Na jego uśmiech, na jego, przepraszam, twarzy zacznie się malować lekki uśmiech, a on będzie spadał, spadał, spadał. I w końcu, przy samym końcu trasy w dół, przed upadkiem, on nie upadnie z całą siłą, z tym impetem, tylko po prostu delikatnie ustanie na nogi, że Bóg ma takie staranie o nas. Osobiście wierzę w to bardzo, moi drodzy. Wierzę w to bardzo i sam mam co najmniej kilka świadomych, zwłaszcza przypadków, albo raczej zdarzeń, które potwierdzają to naprawdę, że Bóg wyciąga z różnych opresji. To jest prawda i taki jest nasz Bóg. Bóg jest wielki, moi drodzy. Dziękuję Ci, jeżeli wytrwałeś do końca. Dziękuję Ci za Twój poświęcony czas, za każdą łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Prosząc dalej o to samo, a teraz dziękuję Ci jeszcze raz, błogosławię w imieniu naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Z Bogiem. Cześć.